Siemaneczko moi drodzy, dzisiaj taki specjalny walentynkowy odcinek, czyli pierwszy odcinek, w którym się zajmę takim dość kobiecym zawodem, więc zostanę dzisiaj manikiurzystką, a wy zostańcie razem ze mną i do roboty. Odpalamy. Urwała, urwała, o Jezu, Jezu, tak. Wojtek kontra paznokcie. To się wszystko nagrywa. Klara, jakie ty normalnie jesteś drętwa. One świecą i my świecą. <laughs> Jaka masakra. To jest Paulina, ja jestem Wojtek. I co dzisiaj będziemy robić?
Manicure hybrydowy.
Czyli wiemy już coś więcej. Zaczynamy. Od czego zaczynamy?
Zaczynamy od zebrania narzędzi. Na początek, jak nigdy tego nie robiłeś, to damy coś łatwiejszego, czyli to?
Znaczy frezy używałem, ale w technikum na lekcjach praktycznych w ślusarni.
Nie, to zupełnie nie to samo.
To nie to samo?
Bierzemy pilniczki, patyczek, idziemy dalej.
Czyli nie będzie tak. To jest pierwszy taki odcinek kobiecy, ale myślę, że sobie dam radę.
Mam nadzieję. Chociaż nie jest to prosty zawód. Musisz sobie usiąść, fotel dostosować tak, żeby było Ci wygodnie.
Usiąść.
Jak się będziesz garbił, to po 8 godzinach pracy koniec.
Plecy. Koniec z nami?
Koniec z Twoimi plecami.
A.
Następna rzecz, dezynfekcja Twoich rąk. Możesz sobie normalnie wytrzeć i dezynfekcja rąk klientki.
To za chwilkę.
Dokładnie. I myślę, że tyle.
I tyle. Teraz zabieramy się za klientkę.
Tak jest.
Moją klientką dzisiaj będzie Marysia z kanału Klara kontra Klara kontra świat.
Świat.
Zaprosiłem Marysię na paznokcie z okazji walentynek. Powiedziałem, że zrobię to dla ciebie.
A robiłeś już to kiedyś?
Zależy, o co pytasz, ale paznokci jeszcze nie, więc siadaj.
Czyli co? Najpierw dezynfekcja.
Dezynfekcja. Ja już swoje jeszcze raz psiknę, bo się witałem z Marysią.
Możesz swoje. Mam nadzieję, że ta eska będzie dobra.
No mam wielkie łapy jak bochen chleba. Nieważne. <laughs> Chyba widać już, że panowie tutaj nie pracują.
Generalnie chodzi o to, że czym są bardziej obcisłe, tym więcej czujesz.
<laughs>
<laughs> Nowe, druga szuflada.
No i gumka pękła. No tak, no w sumie kto by pomyślał, że przyjdzie chłop z wielką ręką. Mamy rękawiczkę. Jedna jest biała, druga jest... Dobra, mamy rękawiczkę. Co po rękawiczkach? Musimy odrobić ci ten.
Zdezynfekować ręce klientki.
I tak robić, czy one się tak same?
Nie, po prostu. I zostawiamy.
A, popsikać.
Dobra, teraz możesz rozpakować narzędzia i pilnik.
Przy klientce.
Przy klientce.
<clears throat> Rozpakowuję narzędzia. I ile takich klientek dziennie możesz mieć? Znaczy ile masz ogólnie na przykład?
To zależy, co robię. Bo pracujemy między 8 a 10 godzin.
Okej.
No więc jak jest dobry dzień i masz same manicury, to możesz nawet 10 przyjąć. Normalnie powinno to zajmować od godziny do półtorej.
Okej.
Jeżeli są wzorki, więcej. Ale to zależy jakie, bo są różne.
Okej. Jeżeli ja to robię, to 6.
I zaczniemy od opiłowania kształtu.
O, świetnie.
Nie w ten sposób. Ręka przodem do ciebie, tak sprawdzasz, czy dobrze spiłowałeś. Palec trzymasz tak, żebyś widział, co robisz.
Patrz, już mamy 4 zrobione. Każdy co prawda jest inny, <laughs> ale...
I jest na... Ale zobacz, zazwyczaj jest tak w ogóle, że jedna ręka bardzo różni się od drugiej i palce od siebie również.
No tu każdy palec się różni. Dużo jest facetów takich, co takie rzeczy robią, bo ja nie widziałem, szczerze.
Jest, jakby kojarzę dwóch w Polsce.
Okej, teraz będziesz kojarzyła trzeciego, taki heteromagnes jak ja i robi paznokcie.
Tak.
A dużo jest klientów, facetów?
Jest kilku, którzy przychodzą regularnie, ale zazwyczaj mam wrażenie, że panowie się wstydzą.
Przepraszam, ale
Ale tak nie można chyba traktować klientów, nie?
Nie, nie można, raczej trzeba poprosić, żeby pani poprawiła rękę.
on mi lata teraz, jest za latający bardzo.
Dlatego musisz trzymać za opuszek, nie za palec całościowo.
Ja nerwowy jestem, a to mi się już nie udaje.
Generalnie, na przykład jak robi się sztuczne paznokcie.
Patrz. Śmieszne.
Tak.
No.
Powinno się zmierzyć i te powinny być takiej samej długości, ten trochę krótszy, ten trochę dłuższy.
Więc to jest wszystko ok. I co dalej?
Teraz odsuwamy skórki i musi...
O Jezu.
O nie.
To.
To. Proszę. I tutaj masz końcóweczkę idealną do tego.
Ja, wiesz...
Pokazać?
Pokazać, jasne. Ja obcinałem tylko paznokcie psom.
Odsuwamy w ten sposób. Odsuwasz tu.
Ja tak mi taki dreszcz przechodzi, jak ja jej to robię. A jak z nauką takiego zawodu? Czy to trzeba skończyć jakąś szkołę?
Znaczy, generalnie moim zdaniem kursy i praktyka. Mnóstwo zrobionych klientek.
Naprawdę się boję, że ci dziabnę i... Więc mamy 10 palców odciągniętych.
Tak jest.
I co teraz?
Teraz robimy frezarką.
Serio?
O, ja nie wiem, czy to zrobisz, ale mam nadzieję, że nie boli.
Nie, ale się zaczynam bać.
Jeżeli widzisz, że skórka nie chce Ci odejść, to nie robisz tego na siłę, naciskając mocno, tylko starasz się delikatnie, delikatnie, aż się sama podniesie.
Ja pierniczę, ja myślałem, że to się bierze pędzel, się maluje takie palce, a my tu się normalnie...
Musisz to robić trochę sprawniej. O, właśnie.
Wszystkie panie, które to oglądają, jeśli chciałyby przyjść do mnie na taki manicure, profesjonalny oczywiście, to ja zapraszam, ja to chętnie wszystkim paniom, nie tylko z okazji walentynek, ale i na przykład z okazji Dnia Kobiet zrobię.
Tak, zapraszamy.
A jak z sezonowością tej pracy? Czy to jest tak, że są jakieś okresy, gdy tych klientek jest więcej?
Ten okres, gdzie jest ciepło, że panie bardziej o siebie dbają, robią również nogi.
Ja naprawdę, myślałem, że przyjdę i będę malował te paznokcie, ale nie ten, wiercił w nich, jak doktor Dolittle?
To od zwierząt.
No właśnie. Widzisz, stop.
No coś tam się...
Nie, stop, stop.
A. Huch, się spociłem. To jak ze stawkami pracowników, którzy robią takie właśnie manikiry? Czy jest zależne od usługi, którą wykonują, czy to się, że tak powiem, kasuje za dzień, czy jak?
Generalnie wiem, że najbardziej popularny jest albo sam procent, albo podstawa plus procent.
Aha.
Z tego, co się orientuję, to jest między 1000 a 2000 zł i wtedy dodatkowo ten procent jest mniejszy bądź większy.
Mhm.
Ale musisz pamiętać o tym, że nie zawsze jest tak, że masz wypełniony cały dzień. Mamy dziurkę.
15 rękawiczek później będę działał bez niej, ale wszystko jest pod kontrolą. Jeszcze raz sobie spsikam rękę tym płynem, więc wszystko jest ok. Po prostu nie mam męskich rękawiczek. Nie wiem dlaczego.
Teraz nie dotykamy paznokci i nakładamy bazę.
Rękawiczek.
Masz na pędzelku tego gluta, to robisz tak i jakby starasz się go podciągnąć i dopiero w dół.
Mam go. No, to ty kiedyś tam. Nie idzie mi to chyba najgorzej, nie?
<laughs>
No bo widzisz, bo tak powinno być bardziej elastycznie, no. Marysia.
Jednak dochodzę do wniosku, że to nie jest zawód dla każdego.
A po czym takie wnioski wyciągasz? Chciałem ci sprawić przyjemność, Marysia. Nie wiedziałem, co wymyślić na te walentynki. Jeśli macie jakieś inne propozycje, co można kobiecie zaproponować na walentynki i żeby to nie był <laughs> manicure robiony przez was, to też napiszcie w komentarzu. Choć myślę, że spoko, nie? Cieszyłaś się na początku, mówisz, o manicure, manicure, tylko nie wiedziałaś, że ja go będę robił, nie? Z lewą ręką mi chyba idzie lepiej.
W sensie moją?
Tak.
Bo to moja prawa ta.
No to z twoją prawą idzie lepiej. A jakie są takie największe, że tak powiem, niebezpieczeństwa w tej pracy?
Ważna jest higiena w salonie. Jeżeli panie manicurzystki o to nie dbają, no to oczywiście można się zarazić różnymi chorobami, więc tak jak mówiłam, trzeba zwracać uwagę na to, że narzędzia są jednorazowe i sterylizowane.
Mhm.
A dla nas?
Okej, a dla was?
Myślę, że pozycja, w której pracujemy i pył.
Ale to widać tą technikę, widać, ja to takie mi się tak trzęsie, to wszystkie te pociągnięcia nie są takie dokładne, to ręka profesjonalistki.
Raz, dwa, trzy i zrobiono.
I zrobione. Ten malowałem, wiesz? Już.
A co czujesz?
Że jest miętki. No i fajnie. I mamy tu. Marysiu, jak jesteś zadowolona?
Tak.
Czyli jest. Pokaż to do kamery, co tu mi wyszło.
Nie no, ogólnie jest spoko.
Czyli przyszłabyś do mnie jeszcze raz?
No, wolałabym przyjść tutaj.
Łamiesz mi serce z okazji tych walentynek, to jest straszne. Czekamy na drugą klientkę, a drugą klientką jest Kornelia z kanału Hajlajt. Dzień dobry.
Hejka!
Co będziemy tu robić? Tu będziemy robić jakieś wzorki, tak?
Tak, teraz zrobimy wzorki.
Ostrzegam, że jestem bardzo wymagającą klientką. Myślałam, że jak już się uczysz, to chcesz się uczyć perfekcyjnie zrobić.
Ja się uczę perfekcyjnie, tylko...
On jest niereformowalny.
No widzisz, to nie wolno tak.
Zaprosiłem cię, Kornelia, tutaj z okazji walentynek, a ty mi jeszcze tutaj
<laughs> Narzeka.
No ale ani kwiatów, ani prezentu, ani wina, jeszcze...
problemy robi. Prezentu, następna prezent, robię ci paznokcie.
Tylko staraj się do końca malować, to jest akurat
A właśnie.
Właśnie tomu zwracam uwagę, żeby był cały paznokieć.
istotne.
Się skupiłem.
No.
Ale super. Nie wiem, co ja robię ogólnie. Czy to już będzie coś takiego, co zostanie na tych paznokciach?
Tak, ale zaraz będziemy jeszcze coś dodawać.
Dobra. Za taką usługę, którą wykonaliśmy Klarze, która była wcześniej, to jaki to jest koszt dla niej?
Mhm. Bez nadbudowy, czyli dokładnie to, co zrobiliśmy, 100 zł. Dobra, i teraz malujemy tym nabłyszczaczem i staraj się jakby pokryć całą nawierzchnię lakieru.
I co teraz? Czy takie komunikatywność, jak my sobie tutaj gadamy, plotkujemy, czy to tak wygląda na co dzień, czy raczej klientki przychodzą i mają gdzieś, co tu się dzieje i po prostu sobie tam myślą, o czym chcą, a ty wykonujesz usługę?
Klientki się przywiązują i przychodzą też po to, żeby się rozerwać i dla towarzystwa. Oczywiście są takie panie, które nie rozmawiają, ale ważne jest to, żeby wyczuć, czy ktoś ma chęć rozmawiać, czy nie ma chęci. Ale generalnie panie dobiorą się i pracujemy we trzy, to rozmowa jest na cały salon.
A, włóż to.
My jesteśmy takimi cichymi terapeutami.
Ale muszę powiedzieć, że Kornelia jest bardziej zrelaksowana, albo częściej po prostu to robi. To też jest pewnie od tego zależne, nie? Że
Od komunii chodziłam do kosmetyczki.
Myślę, że tak. I teraz bierzesz.
z psami, więc... Wow! Co ja ci tu zaraz odpierniczę, to ty nawet nie masz tego w głowie. Patrz!
No.
A weź narysuj siebie.
To nie będzie takie proste.
To jest normalna farba?
To jest żel.
To jest fajne, bo nawet jak mi nie wyjdzie, to powiem, że tak miało być, że to był moim...
Dokładnie.
Widzę, że i od spodu malujemy te paznokcie.
No właśnie, chciałem ci powiedzieć.
<laughs> Wzorki są i od góry, i od dołu.
Zrobiłem wszystkie.
To koniec.
Koniec. Mamy to.
O mamuniu.
Zadowolona klientka, moi drodzy.
Boże, Wojtek.
Tak się robi manicure w męskim wydaniu. I co?
Czy ty byś chciał pójść ze mną teraz na randkę, żebym ja do restauracji poszła z takimi paznokciami?
Tak, nie, no nie, mi się to naprawdę podoba, to jest coś innego.
Tak?
Ocencie to sami, ale Paulina, wykonałem dzisiaj kawał dobrej roboty, znaczy ja tak uważam. <laughs> Miałem dwie klientki, jednej pomalowałem całkiem paznokcie, a drugiej zrobiłem takie wzorki. Jak uważasz, jak mi poszło?
Nawet nieźle. Nadaje się.
<laughs> Nawet nieźle, bądź szczera.
Może... Nie, naprawdę. Nie było tak źle.
Tak?
Mogłoby być gorzej.
Czyli jak na pierwszy raz?
Myślę, że jest spoko.
Dzisiejszy odcinek był typowo kobiecy, a zacznę od plusów. Pierwszym plusem, który zauważyłem, to na pewno elastyczny czas pracy oraz to, że panie, które są manikiurzystkami, mają zadbane zawsze paznokcie. A minusy? Na pewno siedzący tryb pracy i to, że musimy pracować z ludźmi, a nie każdy do tego się nadaje. Tak jak wspomniałem w odcinku, w salonie Manicure mamy zagwarantowaną podstawę plus procent od wykonanych usług. Jako że ja dzisiaj zaprosiłem dziewczyny na manicure walentynkowy, do puszki nic nie wpada. A Was oczywiście zapraszam na kanał Klara kontra świat i Hajlajt, w których wystąpiłem, czyli w jednym i w drugim odcinku wystąpiłem. To jest potrójna taka nie wiadomo co, ale Was wszystkich zapraszam. Wpadajcie Klara kontra świat i Hajlajt.
Trójos? Trójkros?
Trójkros. A co?